Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję gry Stella od wydawnictwa Rebel. Jest to gra z uniwersum Dixit. Uwielbiamy grać w Dixit. Jest to jedna z najlepszych gier ever, jakie powstały. Stella to jest gra, która ma inne zasady, ale też będziemy szukać skojarzeń. Przepięknie w środku to wszystko tutaj wygląda. Zobaczcie, każdy element ma swoje miejsce. Wszystko jest tutaj, ta wytłoczka jest tak dostosowana, że wszystko jest na swoim miejscu. Nic się nie przesuwa. Zaznaczyć jeszcze trzeba, że jest to gra dla trzech do sześciu graczy w wieku od ośmiu lat, czyli tak jak Dixit. I tak, mamy tutaj żetony, takie grubsze żetony graczy. Są żetony, zaraz Wam zresztą wszystko opowiem. Są tabliczki suchościeralne, zobaczcie, pod spodem mamy pisaki suchościeralne, tam są ściereczki, tutaj mamy planszę, jest plansza punktacji i są karty. Karty Dixit oraz karty z hasłami. I właśnie na tym polega różnica, że będziemy szukać skojarzeń do tych właśnie haseł. Tutaj mamy jeszcze nierozpakowane takie dodatkowe karty. O, wyglądają jak wszystkie inne, które tutaj się znajdują. Powiem Wam, że to nie jest w ogóle prosta gra, albo ja już po prostu nie wiem, wyobraźni takiej nie mam, że ciężko mi nieraz te skojarzenia wymyślać, ale mimo wszystko świetnie się przy niej bawię, mimo tego, że często przegrywam. No dobrze, przygotujmy sobie przestrzeń do gry. Dwuczęściową planszę składamy sobie razem, kładziemy na środku. Obok tego księżyca kładziemy znaczniki rund w kolejności od jednej do czwartej. Bierzemy też znaczniki latarni, to są latarnie w kolorze każdego gracza. One są dwustronne, jest strona jasna, strona ciemna. Co najmniej trzech graczy, czyli co najmniej trzy latarnie będziemy tutaj mieć i będziemy tworzyć, stworzymy z nich stos w tym oto miejscu. Tutaj mamy pionek zwiadowcy, który otrzymuje pierwszy gracz, zostaje zwiadowcą. Każdy bierze tabliczkę w kolorze swojego mm, znacznika, więc nie mamy zielonego, mamy między innymi niebieski. Bierze również pisak.
w swoim kolorze oraz ściereczkę, aby zmazać to, co się napisze. Wybierany jest wspólnie również gracz, który będzie prowadził statystyki punktacji. Tutaj w górnej części tabliczki wypisujemy imiona, no i tutaj będziemy później w odpowiednich kolorach. Jeden z graczy będzie wpisywał punktację. Karty haseł, zobaczcie, mamy tutaj cztery, które się różnią od reszty tym, że mają po jednym haśle. I te karty są polecane na początek do rozegrania mm, takiego, wiecie, żeby zobaczyć, o co tutaj chodzi i żeby się wprawić. I te karty, jeżeli gramy w, właśnie tymi kartami, układamy no po kolei urodziny jako pierwsze, później jest uwaga jako drugie, sekret jako trzecie oraz Warszawa jako czwarte. I będziemy po kolei właśnie te karty zagrywać, będziemy szukać do nich skojarzeń. Karta, którą gramy, powinna zostać wsunięta, o właśnie tam, gdzie się znalazła. I później te karty, które mają po dwa hasła, również tam są wsuwane, także widać tylko górne hasło. No dobrze, to może zostawmy sobie już te urodziny, skoro tam trafiły, i przejdźmy do kart Dixit. Jak wyglądają karty Dixit? Myślę, że doskonale wie każdy, kto grał w grę. One oczywiście są inne niż w Dixitach. Tutaj mamy zupełnie inne i można je też wykorzystywać do innych gier Dixitowych właśnie. Zobaczcie, jakie piękne. Bardzo mnie zachwycają grafiki na tych kartach. One są po prostu niesamowicie dobrane, że możemy je do wielu haseł właściwie dopasować. Wszystko zależy od naszej wyobraźni, no ale jak mówię, ja już chyba po prostu na stare lata, że tak powiem, nie mam aż takiej wyobraźni jak na przykład Martyna, która tutaj tyle podobieństw widzi i do tylu haseł może dopasować te karty, a ja czasem się zastanawiam i zastanawiam, a potem przegrywam. No ale cóż, tak to już jest. Dobra, karty mają być potasowane i tworzymy z nich obszar gry, który będzie miał pięć kart w rzędzie. Zobaczcie, może sobie tutaj przesuniemy to na bok. Znacznik gracza na razie nam niepotrzebny. I tworzymy w tym miejscu, w tym miejscu oraz na samej górze. Mamy takie specjalnie wycięte obszary w planszy, żeby właśnie włożyć karty Dixit. I teraz każdy z graczy bierze tabliczkę w ten sposób. Układ okienek na tabliczce odpowiada układowi tutaj i będziemy teraz zaznaczać karty, które kojarzą nam się z hasłem. W tym wypadku są to urodziny.
Popatrzcie chwilę, ja się też zastanowię, co by mi tu pasowało do urodzin. Chyba za bardzo nic, no ale coś musimy zaznaczyć, więc ja bym zaznaczyła kota z myszami, może nie, ale to, czyli sprawdzamy sobie, jest to trzecia karta od lewej i zaznaczamy na naszej tabliczce. Możemy wybrać od jednej do dziesięciu kart, które nam się kojarzą z danym hasłem. Jeżeli uznam, że to koniec, że już nic innego nie wymyślę, przekazuję pisak graczowi, który siedzi po mojej lewej stronie i to jest znak, że ja już skończyłam, już nic więcej dopisać nie mogę i gdy każdy z graczy właśnie w ten sposób zasygnalizuje, przekazując pisak, kończymy fazę zastanawiania się i przechodzimy do punktacji. I teraz co dalej? Ja zaznaczyłam jeden obrazek, czyli kładę swój żeton na polu pierwszym. Gracz różowy, przypuśćmy, zaznaczył trzy obrazki, a pomarańczowy cztery. Więc tak wygląda rozmieszczenie latarni na planszy. I teraz osoba, która wysunęła się na prowadzenie, obraca swój żeton na ciemną stronę i od tego momentu będzie przebywać w ciemności. Ale jeżeli by były co najmniej dwie osoby z taką samą ilością punktów na prowadzeniu, wtedy nie odwracają żetonów i nikt nie trafia do ciemności, a przebywanie w ciemności ma wpływ na punktację. Czyli o tym też należy tu pamiętać, że nie warto zawsze być na prowadzeniu, bo to się wiąże z czymś niekoniecznie dla nas dobrym, ale warto jednak tych punktów zdobywać więcej. Jest też tutaj etap drugi, czyli zwiadowcy. Osoba, która posiada znacznik zwiadowcy w danej rundzie pełni właśnie funkcję zwiadowcy i wskazuje kartę, którą zaznaczyła. Czyli ja na przykład wskazałabym kartę tę. Jeżeli jedna osoba poza mną wskaże tę kartę, wtedy zdobywamy odznakę super iskry, kolorujemy wszystkie trzy gwiazdki, które właśnie przy danej karcie się znalazły. Jeśli więcej osób zaznaczyło kartę, wtedy mamy iskrę, kolorujemy tylko dwie gwiazdki, a jeżeli nikt poza mną jej nie zaznaczył, ponoszę porażkę i do końca rundy już nie mogę pokolorować gwiazdek. To tak w skrócie. No i później pozostaje nam podliczyć punkty. Znacznik zwiadowcy jest przekazywany kolejnemu graczowi i zaczynamy następną rundę z nową kartą hasła tam na górze oraz Odwracamy tutaj, zobaczcie, pierwszy znacznik, pierwsza runda dobiegła końca i wymieniamy pierwszy rząd kart na nowy, a reszta zostaje. Gdy skończymy drugą rundę, wymienimy drugi rząd, a reszta zostanie. No i w trzeciej rundzie tak samo wymienimy trzeci rząd, a reszta zostanie. Tutaj musimy oczywiście uzupełnić go nowymi kartami z zakrytego, potasowanego stosu. Cóż więcej mogę w temacie powiedzieć? Ja uwielbiam Dixit, jestem ogromną fanką serii i dla mnie ta gra jest rewelacyjna. Świetnie się przy niej bawimy. Gra doskonale pobudza wyobraźnię, pozwala nam właśnie tutaj wysilić umysł, szukając jakichś skojarzeń, zastanawiać się, co do czego może pasować. No jest po prostu świetna. To jest niby Dixit, ale jednak coś zupełnie innego, z zupełnie innymi zasadami, totalnie inne doświadczenie, a jeszcze nie dodałam, że w zestawie znajdują się karty puste, które możemy wypełnić samodzielnie hasłami. Takich kart jest aż dziesięć. Więcej o grze przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco i bardzo polecam zagrać w Stellę, jeżeli tylko lubicie Dixit. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.